Cześć, siemanczko, z tej strony Ksawirator. Widzowie, dzisiaj będzie bardzo długi odcineczek, przepraszam was. O, chwila. Siema Gosik, ogólnie nagrywam odcinek, więc jak chcesz, to możesz się przywitać.
Siemaneczko.
I ogólnie dzisiaj polujemy na mechy na odcinku, więc jakbyś chciał się dołączyć na Fortnite'a.
Ja niestety teraz nie mogę, potem teraz będę jadł zaraz obiad.
Słucham?
Ja za chwilę będę jadł obiad, więc wiesz.
Dobra, to życzę ci smacznego.
Więc na razie.
I napisz. I napisz w razie czego. Dobra, siemano.
Siemano.
No dobra, nieważne. <clears throat> No to co, lecimy na tego mecha, widzowie. No nie wiem, czy wcześniej mnie było słychać, więc dzisiaj polujemy na mechy. Może być ciekawie, kurczę. Muszę mieć tego mecha, jak będzie za pierwszą próbą. Nie no, może nie za pierwszą, tylko za setną. Ale co z tego? Widzowie, jak się nam uda mieć za pierwszą... Nie pierwszą, Ksawery myśl. Ksawery myśl. I zastanawiaj się, co mówisz. Za setną próbą, jak nam się uda mieć mecha, albo przynajmniej z niego postrzelać, to już będzie naprawdę coś, bo chłop będzie się kierował na chillu, a ja też chcę coś zrobić w tym mechu. Jest, widzowie! Za pierwszą próbą mamy mecha. Dobra. Odlatujemy. No i lecimy. Nie no, widzowie, już za pierwszą próbą. Już ktoś do nas strzela! Widzowie, mamy problem. Nie mamy mecha. O, fajna nutka. Uciekamy. Dobra. Mam nadzieję, że to będzie leczenie. Dobra, są potki. Nie jest tak źle, widzowie. Mamy 102 w takim razie. Jakby to wszystko połączyć.
Dobra, ale przynajmniej byliśmy w mechu, widzowie. To jest fajne. Dojazd na tamtego chłopa. I to jest mój frag jak coś. O, let's go. Patrzcie, jaki jestem napocony. Nie no, 58 miejsce, ale mieliśmy mecha, więc to jest najważniejsze. No i co, pojedźmy sobie do następnej giereczki. Więc tak, więc my się widzimy za chwileczkę. Dobra, widzowie, to my lecimy. I znów na mecha. Pomyślałem, że najmądrzej będzie, jak będziemy strzelać. Wszyscy lecą na tego mecha i to jest, wiecie, takie, widzowie, no przykre, bo tak naprawdę no, nie ma dużych szans. I szkoda, że powróciły te mechy, no. W sensie nie no, super, ogólnie. Co, myślałem, że to wózek golfowy, ja cię nie mogę, to w ogóle już by było. Dobra, lecimy tu i postaramy się przyjąć tego mecha. Dobra. Proszę, F. Blank. Albo znicze w komentarzu dla tego tutaj obywatela Fortnite'a. W ogóle ja i mój aim. Co się dzieje? W ogóle te mechy mają tak mało życia, one zostały tak znerfione. W sensie tak mi się wydaje, nie wiem, ja wtedy jeszcze nie grałem w Fortnite'a, wiecie. Ale w ogóle, no to... Ej, co? Co jest? Czekajcie, podniesiemy to. Ej, to jest normalna skrzynka.
Co jest? Dwie skrzynki. Patrzcie. Nie no już. Tu jest jedna. Aha, dobra. A tu były dwie skrzynki. Nie no, widzowie, kocham lagi w tej grze. Dobra. W ogóle tu ma się podobno budować fort. Dobrze im idzie. Co jest? Dobra, mamy przynajmniej. Co jest? Dwóch mnie teraz będzie dojeżdżać. Chłopco kunajami we mnie rzucił. Dobra. A ogólnie dostaliśmy troszkę obrażeń, nie powiem. Dlatego chyba pójdziemy na ognisko. Pompy, proszę, pompy. Nie no, widzowie, ta gra mnie nie lubi. Jakie? Dobra, mamy. Zrobiłem sobie chyba wyzwanko.
Nie no, widzowie. Kurczę. Dobra, widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcineczka. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i subika. No i co? A no tak, widzowie, jeszcze chcę wam coś pokazać. Ogólnie dzisiaj jest w sklepie skin. Co to było? A dobra, bo ja mam Gangnam Style odpalone. No to let's go. No to git. Dobra, ale widzowie, chcę wam coś pokazać. Jest dzisiaj taki skin, oto, bardzo fajny. SNCS. I patrzcie, co teraz się robi. Pyk, cięcie na chwilkę. No i widzowie, fałdolce doładowane. No to co? Pyk, pyk. Odbieramy sobie wszystko, a nawet wyposażę. Oj, dobra, to jest Soltuj i Filtruj. Niedawne. Essence jest. No i widzowie, to mi się podoba. W ogóle trzeba sobie zmienić wszystko. Kupię, wezmę sobie, nie, już nie będzie. Dzisiaj w tym odcineczku już nie będzie kupowania. Ale dobra. O, już właśnie, właśnie. Nie, to tak nie pasuje do niego. Do niego pasuje taki fiolet. Dobra, widzowie. Nie, to raczej nie. Niego by pasowało coś takiego z edycją stylu. O, o! Patrzcie, widzowie. I jakaś lotnia. Nawet ta. No i co, widzowie? Tak się prezentuje mój nowy skin. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i subika. No i co? Siemaneczko i pa!